Jest siódma rano, mnie odcięło o północy trzydzieści. Siódma rano i nagle dzwoni pan Święcki.
Ama comi cantare. Gdyby nie chłopaki z Włoch, to byłoby ciężko. Ale chłopaki z Włoch, szczerze?
<laughs> Chłop wraca do hotelu bez telefonu, bez kasy.
Lekko, lekko.
O siódmej rano.
<laughs> Serio, nic nie mam, nic, k***a. Nie, jedyną kartę jeszcze mam, chłopie.
Ja na chwilę wróciłem do hotelu, pisałem do niego, czy ten, jakie ma plany, co robi. Chciałem wrócić, ale mi odcięło i, i tak wyszło.
Chłopak se usnął. Dzisiaj ogień, dzisiaj ogień w chuj, nie?
My tu gadamy, że Ameryka Południowa niebezpieczna, a tutaj pan Święcki sobie lata po mieście, chłopie.
I tyle, tyle. Nie, ja latałem k***a wszędzie dzisiaj, k***a.
<laughs>
Nie, to co ja tam widziałem, chłopie. Ludzie normalnie, chłopie, wyjadają ze śmietnika. Wyjadają ze śmietnika, chłopie, proszą się k***a o wszystko. Tylko jak widzisz, że idziesz porządnie, to nie podejdą. Właśnie zauważyłem, że jak ktoś k***a idzie tak, to podchodzą. A jak na przykład k***a wiesz, jest coś takiego, że pod- idziesz normalnie, to już nie podchodzą.
Aha.
Ale k***a tak się k***a proszą, chłopie, o wszystko, k***a. O wszystko, chłopie, o wszystko.
Że bezdomni.
No bezdomni. Pięć drinków wypiłem.
<laughs> Kapibary.
Caipirinha.
<laughs>
Siedmiu chłopa, Kamilek se podbija i siema, przyjmiecie mnie, bo jestem samotny.
Kurde, żałuję, że mi odcięło północy.
Chłopie, szczerze, jeden z lepszych wieczorów. Szczerze, jeden z lepszych wieczorów.
Weź, nie mów.
Po rozmowie z okolasami uważam, że to jest najlepsze brazylijskie piwo.